Siema. Nie wiem, czy mnie słyszeć, bo teraz nagrywam w drodze ze szkoły. A nie mam co robić, będę musiał czekać na siostrę długo. Jak zwykle. I nagrywam, bo mi się po prostu nudzi i... Sorry, jeżeli się odwracam, ale mnie nie widzicie, bo słońce akurat świeci. Ja to nagrywam zaraz po wyjściu ze szkoły, chwilę gadałem z kolegą. No, tak naprawdę tyle. Jeżeli nie chcecie, żebym nagrywał po angielsku, to po prostu napiszcie w komentarzach albo coś takiego. <clears throat> Po prostu mam Anglików na kanale i nie wiem, co mam robić. <clears throat> Widać mnie widać. Się kurwa patrzą, uciekamy. Ja pierdolę. Teraz będzie trzeba stać. Także wiecie. Powoli będę kończył. Bym się nagrywać. Ja pierdolę już. No teraz powinno mnie widzieć. I tak. Będę czekał teraz na siostrę. Kolega biegnie, ja pierdolę. I tak. Nie wiem, co mam kurwa robić. Piszcie w komentarzach i tak dalej. I'm not allowed to, I have to wait for my sister. And I'm recording right now for YouTube.
Give me some.
What?
Give me some.
Yes. I've got an account on YouTube and I record with my phone. And yeah, I just make some stuff. Then on one of the videos I got like 55 subscribers. I'm like, what the fuck? That's only a video. And yeah.
How long is this gonna be?
I don't really fucking know.
Alright, see you in a bit.
See ya. O, właśnie był kolega. Powinien się go widzieć, ale nie jestem pewny. Zaraz będę mógł zostać wyzywany, ale to nie moja wina. Nie, nawet nie wiem, czy mnie słychać. Jeżeli mam jakichś Polaków, którzy mieszkają w tej szkole, to po prostu napiszcie mi, że jesteście w Aleju. Po prostu chcę być świnia.
No i tak. Kończę powoli. No i cześć, no.